Witajcie w drugim odcinku serii Teoria Komunikacji. W poprzednim odcinku omówiliśmy sobie, mam wrażenie, sześć ważnych podpunktów, e, także nasza interakcja się zwiększa, to, o czym mówimy, również się intensyfikuje, a i treści dzisiejszego odcinka powinny być dla was równie ciekawe, jak nie jeszcze ciekawsze. Także zachęcam do posłuchania tego odcinka i wysłuchiwania coraz to kolejnych, które będą pojawiały się zaraz po sobie. Zachęcam właśnie dlatego do obserwowania profilu na Spotify oraz profilu na Instagramie. Tam informacje o kolejnych odcinkach. Zatem na dobry, delikatny start powiemy sobie o czymś prostym, ee, zwięzłym i na temat, tak jak w poprzednim zaczynaliśmy od elementów aktu komunikacji, od tego najbardziej podstawowego, od tego, czego właściwie cała tutaj nasza teoria się wywodzi. Tym razem powiemy sobie o właściwościach kodu niewerbalnego na tle zachowań werbalnych. I oczywiście nasza komunikacja składa się poza z tego, co mówimy, czyli wy tutaj jesteście żywym przykładem doświadczenia werbalnego, zatem tego, jak mówię, ale niestety nie macie okazji doświadczyć tego niewerbalnego kodu, którym tutaj gestykuluję przed mikrofonem. Bynajmniej. Więc tutaj powiemy sobie o właściwościach kodu niewerbalnego na tle właśnie tych zachowań werbalnych. Po pierwsze, to nieprzerwane zaangażowanie w komunikowanie niewerbalne. I to nie można temu zaprzeczyć. Każdy z nas podświadomie, czy świadomie właśnie, charakteryzuje się tym, że gestykuluje, że nie tylko gestykuluje, bo to nie jest, że tak powiem, wszystko, co możemy zawrzeć w tym, w tej komunikacji niewerbalnej, ale o tym później. No, natomiast prosto i na temat mówiąc, po prostu robimy jakieś ruchy związane z tym, o czym mówimy. Po drugie, w znaczącym stopniu poza świadomością. W znaczącym stopniu to ważna, ważny kwantyfikator tego, dlatego że generalnie można nad tym próbować panować, natomiast w głównej mierze niestety nasz mózg kontroluje nasze ruchy w większym stopniu, niżeli my kontrolujemy nasz umysł. Po trzecie, w większości ikoniczny charakter, niedesygnacyjny, zatem po prostu ikonicznie, no chciałbym powiedzieć werbalizujemy, ale właśnie nie werbalizujemy, to by było takie sprzeczne logicznie. Niemniej jednak po czwarte, interpretacja kontekstualna, co wywodzi się z tego, że przez naszą niewerbalną mowę możemy wywrzeć wrażenie na przykład zaniepokojonego, na przykład szczęśliwego i wszystko zależy od kontekstu i od tej interpretacji naszego odbiorcy. Po piąte, zintegrowane w zbiorach i sekwencjach, z racji, że już dość sporo wiemy, że jak ktoś trzyma piramidkę, no to stara się wywrzeć wrażenie osoby budzącej zaufanie.
To tyle. Nie będę tu dłużej mawiał o tym, o tych właściwościach kodu niewerbalnego na tle zachowań werbalnych. To by było na tyle. Kolejnym punktem, iście ciekawym, znowu z niewerbalną mową związany, będzie klasyfikacja Ekmana i Friesena, o ile takiego nazwisko się wypowiada. Wybaczcie, jeśli znacie akurat tego badacza, ja przekręcam nazwisko. Niemniej jednak w ich klasyfikacji kryterium to rodzaj znaczenia, jakie ma przekazywać dane zachowanie, jakie są jego skutki dla interakcji. Mamy tu pięć generalnych rozróżnień i zaczynając, poczynając od pierwszego, jakim jest ilustratory. I mówimy tu znowu o tej mowie generalnie niewerbalnej, w której ilustrujemy jakieś, jakąś naszą mowę właśnie. Także w ilustratorach na przykład wskazujemy palcem, wypowiadając słowa idź tam i wskazujemy na drzwi, idź tam. Oczywiście trochę w tym przypadku mogę użyć, że werbalizuję naszą mowę, no nieważne. Albo na przykład pokazać taką rybę złowiłem, to już rozstawiając ręce, żeby ta ryba była jak największa. Także ilustratory to takie gesty, które wspierają lub uzupełniają znaczenie wypowiedzi. Powielane ge- powielanie gestem tego, co się mówi, uzupełnianie. Idź tam, wskazujemy na drzwi, więc ten nasz odbiorca wie, że chodzi o drzwi, więc uzupełnia. Po drugie, w klasyfikacji Ekmana i Friesena emblematy. O emblematach mogę powiedzieć jedynie tyle, że to są na przykład sygnały głowy, barków, ramion i dłoni, znaki arbitralne, silnie uzależnione od kultury. W naszej kulturze przyjęło się, że kiedy wystawimy kciuk do góry z zaciśniętą pozostałą częścią dłoni, oznacza to like. E, tworząc z jakichkolwiek palców chcecie taki, takie pół, pół serce i łącząc to z drugą dłonią, dokładnie robiąc to samo, tylko w odbiciu lustrzanym, uzyskamy, uzyskamy serduszko, które niewątpliwie w naszej kulturze jest znakiem miłości, jakiegoś emblematu miłości. Po trzecie, w klasyfikacji Ekmana i Friesena regulatory. I to może oznaczać, że chcemy komuś na przykład przerwać, włączyć się do dyskusji. Generalnie mocno, no, przeczytam, odnoszą się do sposobów używania całego ciała do regulacji przebiegu naszej interakcji. Na przykład zgłoszenie się na wykładzie, spoglądanie na zegar. Generalnie no, wiemy, jak wygląda próbowanie włączenia się w dyskusję, że zaczynamy coś mówić, podczas gdy druga osoba coś mówi i coś tam zaczynamy chrząkać, coś tam gestykulujemy dłońmi, na przykład calm down, takie pokazywanie, uciszanie tej osoby wręcz. To właśnie regulatory. Po czwarte, adaptatory. One pomagają przystosować się do sytuacji, opanować emocje, jakieś tam przebywanie z ludźmi, zaspokoić potrzeby.
Na przykład do adaptatorów zaliczymy dotykanie warg, drapanie się po karku, który jest właśnie takim uspokojeniem naszym niewerbalnym się naszego umysłu, pocieranie nosa, jakieś poprawianie okularów, w zależności jakie mamy wyuczone schematy. Zatem adaptery służą do podkreślania stwierdzenia, na przykład pocieranie karku podczas zastanawiania się nad odpowiedzią werbalną, nawyki nerwowe, po prostu adaptowanie się do sytuacji. Po piąte, najbardziej rozwinięta część ich teorii, śmiem rzec, to wskaźniki emocji czy ekspresji afektu. I w generalnej mierze są to powiązanie, powiązane raczej z mimiką twarzy, niżeli z ruchami ciała. Tutaj w ich teorii spróbujcie się uśmiechnąć teraz właśnie. Rozszerzcie wasze wargi i po prostu się uśmiechnijcie od tak, bez powodu i doświadczcie tego na własnej skórze, jak wasz humor się polepsza. To bardzo fajnie przebadany dział psychologii, w której zwykły uśmiech bez powodu powoduje wzrost humoru. No i pod wskaźnikami emocji mamy cztery takie podpunkty, które wymienię w kolejności. Intensyfikacja, dezintensyfikacja, neutralizacja oraz maskowanie. Prosta intensyfikacja, czyli na przykład intensyfikujemy jakieś nasze mm, humorki, na przykład no jest to wzrost w prostym chłopskim języku, czyli na przykład uśmiechnięcie się podczas podania dłoni. Jest to wzrost, dodatkowa wartość. To taki przykład, żebyście zrozumieli. Dezintensyfikacja, oczywiście jakieś tam zaniżanie, neutralizacja, jakieś takie uspokajanie, właściwie zaspokajanie takie generalne, tonowanie, ładne słowo, tonowanie tych emocji, no i maskowanie, ukrywanie związane być może gdzieś tam z manipulacją, do której również dojdziemy. To by było na tyle z tej jakże barwnej klasyfikacji Ekmana i Friesena. Przejdźmy zatem do krótkiego podpunktu, ale od podpunktu wywodzi się wiele jakże dziedzin komunikacji niewerbalnej. Poczynając od proksemiki. Jeśli nie słyszeliście tego słowa, to właściwie macie kącik poznawania nowych słów. Proksemika to komunikacyjna wartość przestrzeni, także badania nad użyciem przestrzeni, czy to publicznej, czy osobistej, oraz terytorialności w kontaktach, czyli jak zajmujemy pozycję naprzeciw siebie, stołu, to w jaki sposób ustawiamy się do, do rozmówcy, to, że mężczyźni stoją, wolą ze sobą rozmawiać stojąc do siebie bokiem, a kobiety wolą stać przed sobą, znaczy no twarzą w twarz. <laughs> Także proksemika to właśnie ta część, ta dziedzina komunikacji niewerbalnej. Po drugie, kinezyka i to badania komunikacyjnych gestów, ruchów ciała, postaw, mimiki. Także mimika, gesty, postawy, to wszystko, tym wszystkim, w tym wszystkim <laughs> zajmuje się kinezyka. Po trzecie, chronemika i tu piękne słowo oznaczające badania nad użyciem czasu. Chronemika. Po czwarte, haptyka. Mówi się, że człowiek to persona haptica, czyli Człowiek dotyku, dosłownie badania komunikacyjnej wartości dotyku. Po piąte, okulestyka, no i wiadomo, okule, okulary, okulary, no niezbyt zgrabnie to przedstawiłem, natomiast badania kontaktów wzrokowych, także oczu, z oczami związane. Potem szóste dziwne słowo, paralangue. Bardzo ciekawe, nie oznaczające wprost tego, tak jak na przykład okulestyka, paralangue oznacza wiedza o niewerbalnych elementach głosu, czyli to, w jaki sposób teraz ja intonuję, to w jaki sposób mówię i specjalnie robię to w bardzo przerysowany i zarysowany sposób, tylko po to, aby ujawnić wam, że na przykład jestem pospieszny, albo że się ekscytuję tym, o czym mówię, albo co jeszcze wyczytacie właśnie z tych niewerbalnych elementach głosu, to będziecie paralanguistami. <laughs> Właśnie to wymyśliłem, nie wierzcie, że tak jest faktycznie. Po siódme, olfaktyka to badania zapachu, no, no i po ósme smak. Na to chyba nie ma słowa. A bynajmniej nie doszukałem się. To tyle z tych dziedzin komunikacji. Natomiast pod tym mam zapisane skromne koncepcje trzech rodzajów przestrzeni takiego badacza Halla. Więc przedstawię wam te trzy rodzaje przestrzeni. Po pierwsze trwała. To jest pierwszy, pierwszy rodzaj przestrzeni, trwała przestrzeń, to takie budowle, topografia domu, miasta, także coś, co widzimy. Generalnie nie musimy zbytnio wytężać naszego umysłu. Po drugie, na półtrwała. Ech, także ten rodzaj przestrzeni jest już troszkę bardziej skomplikowany, gdyż odnosi się do przestrzeni odspołecznych, ta, to znaczy dworców kolejowych i tam generalnie wszystko się porusza, miasto chodzi, miasto żyje, tak się mówi. I poza odspołecznymi również dospołeczne. Na przykład tu w książce pojawiło się słowo, więc ja postanowię je również je przytoczyć, pomimo że nie znam do końca nadal znaczenia tego słowa, pomimo użytku z słownikiem języka polskiego. Kramiki. Kramik. Kramik ma oznaczać drewnianą budkę lub ławę z porozkładanym towarem. Jeśli znaliście to słowo, dla mnie to jest najbardziej dziwne słowo z tych wszystkich. Nawet paralangua tego nie przeskoczyło. Naprawdę. E, więc dwo, dospołeczne to właśnie takie drewniane budki lub ławy z porozkładanym towarem. <laughs> No i trzecia koncepcja rodzaju przestrzeni, znaczy trzecia, trzeci rodzaj przestrzeni to nieformalna przestrzeń, w której zawiera się na przykład dystanse międzyludzkie. To ta przestrzeń nie jest sformalizowana nigdzie, no bo gdzie ktoś nam powie, w jakiej odległości mamy od kogoś stać. To oczywiście jest jakoś ustrukturyzowane przez naszą kulturę i o tym będzie również właśnie zaraz, bo koncepcja czterech dystansów w komunikacji. I tutaj nasz badacz Hall nazywa tą przestrzeń interpersonalną i mówi o niej, że jest ona negocjowana przez uczestników interakcji. Także ja powiedziałem tu o wyrobie kulturowym.
Kulturowym, tak, kulturowym, chyba nie kulturalnym, bo kulturalnie to by nie było tak, ale nieważne. Zatem negocjujemy sobie z naszym rozmówcą, z naszym odbiorcą, z kimkolwiek, z kim nie rozmawiamy, to w jaki sposób jesteśmy ustawieni. Generalnie gdzieś tam staramy się wypośrodkować, żeby i jemu, i nam było dobrze. Przejdźmy do tej koncepcji czterech dystansów w komunikacji, poczynając od tego najbliższego mm, kochankom, bo najbliższy to ogólnie on nie jest, generalnie rodzaj przestrzeni intymnej. Tutaj dystans jest scharakteryzowany od dotyku, czyli od dosłownie zera centymetrów do czterdziestu pięciu centymetrów. No i oczywiście w sytuacjach całkowicie prywatnych, z ludźmi emocjonalnie nam bliskimi, jeśli inne osoby, przepraszam za uderzenie, inne osoby wedrą nam się w tę przestrzeń, to czujemy się zagrożeni. A żeby ym, sformalizować ten rodzaj przestrzeni intymnej, to nie musimy wysilać naszego głosu. Zatem ja teraz nie jestem z wami w dystansie intymnym, w rodzaju przestrzeni intymnym, bo nie używam siły głosu, którą byłby w tym przypadku szept. Następny rodzaj to osobista i tutaj rozgraniczenie mamy od czterdziestu pięciu centymetrów do metra dwudziestu centymetrów. Tak. I to ta przestrzeń osobista, oczywiście mniej więcej dystans uciśnięcia dłoni, dystans, w jakim znajduje się większość par w miejscach publicznych, co ciekawe. No i siła głosu, którą musimy użyć, to generalnie dość cicha. Trzeci rodzaj przestrzeni towarzyska od metra dwudziestu centymetrów do trzech metrów i sześćdziesięciu centymetrów. I to dystans generalnie między sprzedawcą i klientem lub między pracownikami. Bardzo ciekawe to jest, że duże firmy na pewno mają swoich behawiorystów, czy zwał jak zwał. Nie do końca wiem, czy tego słowa użyłem teraz poprawnie. Jeśli nie, to poprawcie, przepraszam. To ciekawe, że niektóre z tych firm właśnie uznają jakieś takie zasady wydające się na pierwszy rzut oka nieistotne, natomiast ustawienie jakiegoś, jakiejś odległości pomiędzy sprzedawcą a klientem może powodować na przykład zwiększoną chęć zakupu czy wynegocjowanie jakichś lepszych warunków. To taka ciekawostka. I siłę głosu, którą używamy w przestrzeni towarzyskiej, to już dość głośno. No i ostatni, ta publiczna przestrzeń, w której dystans jest generalnie większy niż trzy i sześć metra, ale to formalnie tak po prostu zapisane. Generalnie powinniście doskonale wiedzieć, bo jesteście ludźmi społecznymi, zatem publicznie to na przykład sytuacja nauczyciela w klasie lub wygłaszającego przemówienie. Dość spora odległość nas dzieli, natomiast tamta siła głosu, głosu musi być donośna.
E, mówiłem wcześniej o tej, o tej personie haptyce, więc mamy kolejnego badacza, Richarda Heslina, który wyszczególnił ponownie cztery rodzaje dotyku. Po pierwsze, funkcjonalno-zawodowy. I tutaj lekarz, pielęgniarka, dentysta czy fryzjer muszą użyć tego dotyku jako swojej pracy, roboty. Także funkcjonalnie wykorzystują swój zawód do pełnienia tego dotyku. Po drugie, towarzysko-grzecznościowy. To znajomi lub nawet obcy w sytuacjach towarzyskich. I znowu negocju- negocjujemy to, w jaki sposób możemy się zbliżyć do danej osoby, to w jaki sposób ona nam na to pozwala. Musimy już to wyczuć i być z tym zaznajomieni mniej więcej przez poruszanie się w społeczeństwie. Po trzecie, trzeci rodzaj dotyku, bo po trzecie to chyba, no nieważne, przyjacielsko ciepły i tam na przykład taki zwrot werbalny, jesteśmy bliski, możemy z- zwerbalizować niewerbalnie. Ja wiem, że niepoprawnie tego używam, natomiast bardzo mi się podoba. Przepraszam. To na przykład objęcie ramieniem, wzięcie dłoni w swoją dłoń. Tak możemy niewerbalnie przekazać, że ktoś nam jest bliski w sposób przyjacielsko ciepły. I czwarty, ponownie ten intymny, miłosno-intymny. <laughs> Bardzo dużo popełniałem błędów, że mówiłem intymny, wny, wny, w, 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 tam się pojawiało. A to mówi się intymny. Ale chyba generalnie mówiąc tak płynnie, to mówimy intymny. No dziwnie to brzmi teraz, jak zwracam na to uwagę. No i oczywiście ten rodzaj dotyku wykorzystujemy w sytuacjach intymnych. Wybaczcie za nadużycia tych oto e, słów, którego już nie powtórzę. I kolejna badaczka Nancy Henley e, wyszczególnia nam prawdopodobieństwo zachowań dotykowych, także częściej dotykamy, gdy udzielamy informacji, niż o nią pytamy. Częściej dotykamy, gdy udzielamy rad, niż o nie prosimy. Wydajemy polecenia, niż podczas spełniania poleceń. Prosimy o przysługę, a nie zgadzamy się ją wypełnić. Usiłujemy kogoś przekonać, a nie wtedy, kiedy sami jesteśmy przekonywani. Widzimy, że ktoś jest zmartwiony, a nie wtedy, kiedy sami jesteśmy zmartwieni. To częściej dotykamy również, kiedy jesteśmy podekscytowani, a nie wtedy, kiedy reagujemy na czyjeś podekscytowanie. To przykład prosty, banalny, najczęściej zauważalny. Tak, jak jesteśmy podekscytowani, to nie panujemy, albo przynajmniej jesteśmy bardziej yy, chętni dotykać, tak? I częściej dotykamy, gdy uczestniczymy w rozmowie zaangażowanej, a nie w rozmowie zdawkowej, powierzchownej. Więc ja bym miał wielką ochotę was teraz wszystkich przytulić, że dotrwaliście do osiemnastej minuty tego podcastu. Jeszcze wyszczególnimy sobie kilka punktów, które mam tu zapisane, żeby tej serii, żeby ta seria nie trwała wiecznie, a była skondensowana. Dziesiąty punkt w moich notatkach to teoria dialektów rodzajowych badacza Tannen, D. Tannen.
który określał tę teorię dialektów rodzajowych jako komunikację międzykulturową. Pisał o kobiecym i męskim sposobie mówienia jako nie lepszym czy gorszym języku, tylko o właśnie odmiennych dialektach kulturowych. Także jako kobiety, bardziej jako mężczyźni z kobietami, obcujemy jako zderzeniem dwóch kultur, tak jak może na przykładzie jakichś dwóch kultur polskich, także na przykład Ślązak i e, Górol na przykład. To jest właśnie zderzenie dwóch kultur, który niby w praktyce jest tym samym, no bo człowiekiem, ale jednak wychowany trochę w innej kulturze, tak? Kobietki, dziewczynki bawią się takimi przedmiotami rodzinnymi, zatem lalkami, domkami za dzieciaka. A chłopcy bawią się autkami, zderzają, destruk- des- doprowadzają do destrukcji. I w taki sposób również to oddziałuje na przyszłe życie. Nie twierdzę i, i, i żaden badacz nie posunął się do tego, żeby stwierdzić, że każdy chłopczyk czy dziewczynka bawi się właśnie takimi zabawkami, natomiast z tym zastrzeżeniem, że częściej jednak tak jest. Zatem w związku z tą teorią dialektów rodzajowych, to zderzenie dwóch kultur D. Tannen określa jako kobietę, która koncentruje się na poczuciu łącz- łączności i mówi, jesteśmy takie same, to nijak ma się z tą męską podobno koncentracją na statusie. Tak? Im wyższy status, tym jesteśmy lepsi. Tak? Także wszyscy, jakby to mężczyzna w teoretyce powiedział, nie jesteśmy tacy sami. I często tu będzie dochodziło do takich feministycznych, ja to tak odbieram i ja to tak mam nadzieję też przedstawię, bo jest tak faktycznie, że, że tutaj powinniśmy w prostej mierze unormalizować to, w jaki sposób jesteśmy um, zaznajomieni z tym naszym społeczeństwem, z tą naszą kulturą, natomiast nie da się przeskoczyć tego, że jako mężczyźni wykształciliśmy sobie ten świat i kobiety teraz próbują nas dogonić. Mam nadzieję, że to nikogo, a szczególnie żadną kobietę nie urazi. No i właśnie kolejny taki rozdział to kobiecy język porozumienia, który jest dialogiczny. No i nijak ma się z męskim językiem sprawozdania, sprawozdania, który generalnie jest monologiczny. Cytat z książki. Zarówno mężczyźni, jak i kobiety powinni próbować traktować przedstawicieli tego drugiego rodzaju na ich własnych warunkach, nie zaś przykładać normy językowe jednej grupy do zachowań drugiej. Wzajemne zrozumienie swoich stylów i leżących u ich podłoża motywów jest pierwszym posunięciem wiodącym w kierunku przerwania tego błędnego koła. Lepiej streścić, czy bardziej skończyć tej teorii dialektów rodzajowych nie można było, więc na dobry koniec dzisiejszego spotkania przedstawię wam teorię punktów widzenia badaczy S. Harding i J. Wood.
Punkt widzenia. Każdy z nas ma swój subiektywny punkt widzenia, czy też perspektywę, czy też widok, czy też pozycję. I w dość skondensowanej mierze to miejsce, z którego patrzymy na otaczający nas świat. Zastrzeżeniem do tej teorii jest to, że zawsze ta wiedza, prawda, nasze spo- spojrzenie na świat jest zawsze czyjeś, jest zawsze nasze i warto mieć na uwadze to, że ktoś może postrzegać ten świat inaczej. I stąd tyle różni nas, bo mamy różne spostrzeżenia na różne sprawy. To by było na tyle z dzisiejszego drugiego odcinka Teorii Komunikacji. W następnym odcinku coraz to kolejne ciekawe tematy i zapraszam szczególnie na kolejny odcinek, który będzie, no podejrzewam, że moim ulubionym. Ja jeszcze go nie nagrałem, być może za jakiś czas postaram się go wykonać, gdyż przygotowanie do niego będzie bardziej potrzebne, z tego względu, że będzie tam oj, jakże dużo ciekawych rzeczy. Już więcej o nim nie powiem. Zachęcam do dzielenia się swoimi doświadczeniami z tego odcinka na Instagramie i obserwowania profilu na Spotify'u ponownie. Do usłyszenia już w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło. Bye!